Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd Państwo przyjechaliście do nas?
A my jesteśmy z Polski, generalnie z centralnej Polski, e, ze Zgierza, to jest pod Łodzią.
W jakim celu przyjechaliście do nas?
A my tak naprawdę jak przyjechaliśmy, no to ja miałam urodziny, <laughs> więc przy okazji tego wybra- wy- wybraliśmy sobie e, wycieczkę do Wilna, bo nigdy nie byliśmy, więc to jest nasz pierwszy raz, e, żeby zobaczyć, co tu ciekawego można zwiedzić.
Aha, to
Tym bardziej, że Litwa, Wilno, e, Polska, to tak.
spodobało się Państwu?
Tak, fajnie, inaczej, <laughs> inaczej.
Czy spodobał się Państwu nasz hotel?
Tak, hotel, e, hotel wiadomo, no z Groupona żeśmy wybrali, bo akurat w tym czasie, kiedy żeśmy kupowali, była e, oferta na Grouponie i jest bardzo sympatyczny, taki rodzinny mi się kojarzy. Przynajmniej jest takie mam skojarzenie.
A co najbardziej się spodobało?
E, Kuchnia. <laughs> Super.
Kuchnia.
E, Pani, e, chwała dla pań, że tak, że bardzo fajnie gotują, tym bardziej, że te potrawy są trochę inne niż nasze.
<laughs> Śniadanie? Tak.
A więc e, to na pewno e, super. I, i pokoje też mi się podobały. <laughs> Takie domowe.
Mhm. Bardzo przyjemnie. I czy porekomendujecie Państwo nasz hotel swoim przyjacielom, rodzinie czy komuś?
Tak, jeśli e, tylko się będą wybierać, jak najbardziej, co już zrobiłam, tak jak mówiłam przed chwilą na Facebooku.
A, dziękujemy. <laughs>
<laughs> Również.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i pozdrawiamy.
Thank you.